W gminnym programie rewitalizacji wpisanych jest szereg działań i między innymi jedno z działań ma na celu wzmocnienie przedsiębiorczości w obszarze rewitalizacji, czyli konkretnie obszar ulicy 3 Maja. I zostały podjęte szczegółowe działania do tego, aby wzmocnić działania przedsiębiorców, żeby wprowadzić tutaj działalność usługową przede wszystkim. Taka też działalność została wpisana do gminnego programu rewitalizacji, gdzie dokładnie wymieniliśmy specyfikę usług, które powinny znaleźć się w Śródmieściu. Zostały podjęte remonty poszczególnych pomieszczeń, które mają służyć za lokale użytkowe. I jesteśmy właśnie przed jednym z takich lokali. Ja tylko jeszcze zaznaczę, że w gminnym programie rewitalizacji do roku 2028 przewidzianych jest 12 takich lokali do remontu, aby wzmocnić przedsiębiorczość tutaj na ulicy 3 Maja. W tej chwili zostały wyremontowane już 4 lokale usługowe, które zostały wykonane przez AZK. Tutaj jest wykonywany następny lokal.
Dwa następne, 6.
Dwa następne są wykonywane i proszę Państwa, jest to tak ważna działalność naszym zdaniem, jeżeli chodzi o rewitalizację, że staraliśmy się rezerwę finansową, która została umieszczona w gminnym programie rewitalizacji, a tym samym i w Urzędzie Miasta Włocławek, w budżecie naszego miasta, staraliśmy się przekazać właśnie na remont poszczególnych lokali. I taka kwota, która została przekazana do AZK w ostatnim czasie, jest to kwota 100 tysięcy złotych, tak aby wzmocnić tą przedsiębiorczość, żeby wyremontować dodatkowe lokale usługowe, żeby wprowadzić tutaj po prostu usługi i takie życie na ulicy 3 Maja.
Oprócz tego, co mówiła pani prezydent Moraczewska o tym aspekcie rozwoju przedsiębiorczości, bardzo ważny jest również aspekt społeczny przeciwdziałania bezrobociu tutaj w tej części miasta. Z efektem remontów tych lokali, które podejmuje i realizuje AZK, będzie następna uchwała, którą wspólnie tutaj z panią prezydent przygotujemy, uchwała, aby stworzyć dobre warunki finansowe na wydzierżawienie tych lokali właśnie dla tych zawodów, które są zawodami już unikatowymi, żeby mogły tutaj w Śródmieściu zaistnieć, ale jeszcze jednym efektem ważnym, o którym też zauważyła pani prezydent Moraczewska, jest gastronomia, która tutaj w tej części miasta powinna być realizowana. Czyli remonty to jest jeden aspekt, a drugi aspekt to takie stawki dzierżawy za te lokale, żeby one były opłacalne dla tych przedsiębiorców, którzy to będą, ale żeby też miasto do tego nie dokładało i żeby ten rozwój rzeczywiście w tej części następował. Stoimy blisko ulicy, gdzie za chwilę będzie projekt na ulicę, na centrum Fajansu. Wykupiliśmy już te działki obok, także mam nadzieję, że za 2-3 lata będziecie Państwo mogli tu z nami być już w innym anturażu, w innym otoczeniu.
To znaczy, jeśli panie prezydent pozwolą, to powiem.
Panie dyrektorze.
W kamienicy, przy której stoimy, 3 maja 9, Cyganka 15, jest 7 lokali użytkowych, z tego na tą chwilę 5 lokali jest już zajętych. Powiedziałem na tą chwilę, dlatego że jesteśmy w trakcie rozmów z kolejnym przedsiębiorcą, z kolejną instytucją, która chce zająć lokal w tym skrzydle tutaj ulicy Cyganka. Są tam jeszcze dwa lokale wolne, z tego jeden, o którym już rozmawiamy. Przy okazji, jak media są, może to jest dobra informacja, 39-metrowy i 29-metrowy, niezbyt duże, które można nadal wynająć. W momencie, kiedy powstała tutaj kafe Śródmieście, zaczęła się większe zainteresowanie. My oczywiście w budżecie jako administracja zasobów komunalnych na remonty lokali użytkowych nie mamy zbyt dużo pieniążków przeznaczonych. Z reguły to są opcje dla najemców, ale dzięki uprzejmości tutaj Wydziałowi Rewitalizacji, pani dyrektor Anecie i pani prezydent Moraczewskiej, tak się zdarzyło, że mamy tutaj trochę tych pieniążków więcej i za te pieniążki właśnie ta elewacja się odnawia. Ona co prawda odnawia się tylko i wyłącznie na parterze, ale wierzcie mi Państwo, to jest już bodziec i czynnik, który powoduje, że coraz większe zainteresowanie tymi lokalami jest. Stało 7 pustych, dzisiaj już jest 5 najemców, którzy mają podpisane umowy, 2 czekają jeszcze na najemców, tak?
Rada Miasta da upoważnienie dla prezydenta, że do 50% ustalonej stawki prezydent może w zależności od jaka to będzie przedsiębiorca czy jaka instytucja, może być ta maksymalnie 50%.
Zniżka.
Proszę Państwa, oczywiście jest to projekt, który zostanie przedstawiony na Radzie Miasta.
Tak. Także radni zdecydują.
Radni zdecydują, ale jest z nami przedstawiciel tutaj Rady Miasta, pan Jarosław Hupało,
Wiceprzewodniczący Rady, tak?
który pełni funkcję przewodniczącego Komitetu Rewitalizacji i mamy nadzieję, że będzie nas wspierał i akurat no, poprze ten projekt, żeby wprowadzić tą przedsiębiorczość, a nie uda się nam tego zrobić bez odpowiednich instrumentów, bez odpowiednich narzędzi i właśnie jednym chyba z takich najważniejszych narzędzi to jest ta bonifikata za wynajem takiego lokalu. I tutaj wielokrotnie z panią prezydent bardzo długo rozmawiałyśmy, jak to zrobić i uważamy, że właśnie do 50% jest to taka stawka, jaką no, miasto może tutaj zaproponować i myślę, że Rada Miasta też do tego się tutaj przychyli.
Jest to jak najbardziej pożądane działanie, bardzo mądre rozwiązanie wspierające lokalną przedsiębiorczość na tym obszarze. I my, kiedy uchwalaliśmy jako Rada Miasta Gminny Program Rewitalizacji, oczywiście liczyliśmy się z tym, że następne pociągnięcia będą zmierzały w tym kierunku i to jest bezpośrednie działanie ułatwiające życie przedsiębiorców i bardzo dziękuję za ten projekt i myślę, że w Radzie Miasta nie będzie nikogo, kto by był przeciwny temu działaniu.